Zapraszam na dziewiętnasty odcinek programu Poranek z Ameryką, w którym przechodzimy przez najważniejsze wiadomości ze świata amerykańskiej polityki z ostatnich dwudziestu czterech godzin w mniej niż dziesięć minut. Dzisiaj w programie Donald Trump zachęca republikanów, żeby zastosowali opcję nuklearną i zakończyli shutdown. Kamala Harris kontynuuje trasę promocyjną swojej nowej książki oraz rozkręca się wojna ideologiczna na prawicy. Wszystko to i więcej już za chwilę. Oglądacie kanał Blah Blah U S A, program Poranek z Ameryką. Dziękuję Wam za Wasze komentarze i lajki pod tą serią. Bardzo doceniam wszystkich, którzy w ten sposób mnie wspierają. Dzisiaj, skoro jest piątek, zapraszam wszystkich wspierających na drugi odcinek serii Wygrani i Przegrani Tygodnia. Donald Trump wrócił z Azji wczoraj do Białego Domu. Jak można spodziewać się po takiej podróży, nie był zbyt aktywny, ale wieczorem tradycyjnie gościł u siebie dzieci, które zbierały cukierki z okazji Halloween. Zwykle to odbywa się trzydziestego pierwszego października, ale administracja najwyraźniej chciała to zrobić dzień wcześniej. To jedna z najzabawniejszych tradycji Białego Domu. Pamiętam, jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku Trump dał dziecku cukierki na głowę. To było bardzo, bardzo śmieszne. Prezydent zrobił coś podobnego też w tym roku. Ale przejdźmy do poważniejszych wiadomości. Wczoraj Trump napisał na Truth Social: nadszedł czas, aby republikanie zagrali swoją kartę Trumpa i sięgnęli po tak zwaną opcję nuklearną. Znieść filibuster i znieść go teraz. Dla tych, którzy nie wiedzą, w Senacie istnieje taka zasada nazywana filibuster, która wymaga, żeby mieć sześćdziesiąt głosów, by przegłosować niektóre ustawy. Budżet finansujący rząd to jedna z nich. Dlatego rząd w ogóle jest obecnie zamknięty. Większość demokratów głosuje na nie, więc nie ma sześćdziesiąt głosów potrzebnych, by go otworzyć. Republikanie mogą jednak znieść filibuster zwykłą większością głosów. Problem w tym, że jeśli to zrobią, to w przyszłości, gdy stracą przewagę w Senacie, nie będą mogli negocjować budżetu z demokratami, bo ci przegłosują wszystko po prostu większością. To naprawia problem teraz, ale tworzy nowe, poważniejsze problemy w przyszłości. Konsensus wśród ekspertów jest taki, że zniesienie filibustera to zwykle zły pomysł. Niemniej jednak Trump tak napisał. Nie wiem, czy naprawdę tak myśli, czy raczej chce wywrzeć presję na demokratów, żeby zgodzili się na jakąś umowę. Ale presja na demokratów rośnie też z innych stron. Największy związek zawodowy pracowników federalnych A F G E zaapelował o natychmiastowe uchwalenie czystej rezolucji kontynuacyjnej, czyli propozycji republikanów, nazywając zamknięcie rządu unikalnym kryzysem, który karze ludzi utrzymujących kraj w ruchu. Podobne apele wystosowały organizacje Airlines for America, Airline Pilots Association oraz linia lotnicza Delta Airlines.
Koniec końców to nie zmienia faktu, że według najnowszych sondaży Amerykanie bardziej winią republikanów za shutdown, czterdzieści pięć do trzydziestu trzech procent, i dlatego obie strony myślą, że wygrywają. Więc żadna nie chce zrobić pierwszego kroku. Pojawiły się nowe wywiady i podcasty z udziałem Kamali Harris. Rozmawiała przez ponad półtorej godziny ze Stevenem Bartlettem z Diary of a C E O oraz z Jonem Stewartem. Podczas podcastu Diary of a C E O mówiła o swoich relacjach z Joe Bidenem, że są skomplikowane i o tym, co mówił jej przed debatą z Trumpem. To wszystko jest opisane w książce, ale teraz, gdy powtarza to w mediach społecznościowych, wiadomości docierają do większej liczby osób. Przypomnę, że Joe Biden aktualnie pisze swoją książkę i na pewno skontruje swoją wiceprezydentkę. I coś czuję, że będą fajerwerki. Rozwija się wojna ideologiczna na prawicy. Tucker Carlson zaprosił do swojego programu Nicka Fuentesa, uznawanego za przedstawiciela alt-prawicy z bardzo kontrowersyjnymi poglądami, często wykraczającymi poza akceptowalne normy. Teraz jednak Fuentes powoli wkracza do głównego nurtu prawicy, głównie dlatego, że od początku był bardzo antyizraelski, a pod tym względem wielu konserwatystów w ostatnim roku zaczęło z nim się zgadzać. The Heritage Foundation, republikański think tank, między innymi twórca programu Projekt dwa tysiące dwudziesty piąty, znanego z wyborów, najpierw zdystansował się od Carlsona za zaproszenie Fuentesa, a potem szybko się z tego wycofał. Prawica będzie przez najbliższe lata toczyć tę wojnę ideologiczną. Po jednej stronie jest Carlson, Fuentes i na przykład Candace Owens, a po drugiej stronie jest administracja Donalda Trumpa, jej zwolennicy i bardziej tradycyjni republikanie. Przypomnę, że członkowie tej pierwszej grupy są bardzo izolacjonistyczni i często i otwarcie krytykują obecną administrację. J D Vance w tym wszystkim bardzo mocno broni działania Donalda Trumpa, mimo że wielu twierdzi, iż zgadza się z Tuckerem Carlsonem. Myślę, że wiceprezydent będzie tym klejem, który połączy dwa skrzydła partii w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Mówiąc o wiceprezydencie, to Vance także odniósł się do słów prezydenta o bombach nuklearnych. Powiedział, że bardzo ściśle współpracujemy nawet z krajami, z którymi nie utrzymujemy najlepszych relacji, aby ograniczyć rozprzestrzenianie broni jądrowej. Prezydent będzie nad tym nadal pracował, ale ważnym elementem amerykańskiego bezpieczeństwa narodowego jest upewnienie się, że ten arsenał nuklearny faktycznie działa prawidłowo. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału po więcej, zostawić łapki w górę i napisać w komentarzu, co myślicie o dzisiejszych wiadomościach. Dziękuję wszystkim wspierającym i zapraszam Was na drugi odcinek serii Wygrani i Przegrani Tygodnia już za niedługo. Widzimy się w poniedziałek rano, bo warto wiedzieć, co dzieje się za oceanem.